Most customers who come in here look at the machine, and number one, they notice it's a brand new machine, and then number two, they say, man, this machine is cool.
Większość klientów, którzy przychodzą tutaj i patrzą na maszynę, po pierwsze od razu zauważa, że to nowa maszyna. Po drugie mówią, ta maszyna jest super, wygląda na zaawansowaną technicznie.
It looks very high tech. How much does it cost?
Ile kosztuje?
So they think that perhaps they might even be getting a better string job just because the machine is so high tech looking.
Prawdopodobnie nawet myślą, że dostaną lepszą usługę tylko dlatego, że ona tak wygląda. Jeśli chodzi o wygląd, to jest naprawdę porządnie zrobione.
Les design, je trouve que c'est une réussite niveau design. Et deuxième chose aussi, au niveau du berceau et les pinces avec la rotation, euh, c'est génial.
A druga rzecz, podstawa obrotowa i system łapek trzysta sześćdziesiąt stopni są genialne.
Another of my favorite features of the machine is the ease of the turntable.
Inną moją ulubioną funkcją tej maszyny jest to, jak łatwo się obraca podstawa.
It's just, it just rotates so easily and so smoothly, and there's never a glitch or a hiccup or a, or a pause.
To się dzieje tak łatwo, tak płynnie. Nigdy nie ma żadnych usterek, zakłóceń ani przerw.
It, it really, because that, it really increases my time in the string rack.
To naprawdę przyspiesza naciąganie. Może ścinam w ten sposób trzydzieści sekund, ale w moim zawodzie trzydzieści sekund to wieczność.
Maybe, maybe shave a minute off or thirty seconds off. But in my business, thirty seconds is an eternity.
Łapki zostały poprawione do tego stopnia, że trudno jest znaleźć jakieś wady lub niedoskonałości.
Donc sur les autres machines, à chaque fois, il faut régler la pince en fonction de, de l'épaisseur du cordage, alors que là, on n'a plus besoin, quoi.
W innych maszynach musisz za każdym razem dostosować łapkę do grubości struny, a tu nie.
Euh, donc comme sur une journée, tu vas corder trente raquettes, au lieu de régler trente fois deux, soixante fois tes pinces, bah, tu les règles plus du tout.
Gdy w ciągu dnia naciągasz trzydzieści rakiet, zamiast sześćdziesięciu regulacji nie musisz tego robić w ogóle. Nie oszczędzisz w ten sposób wiele na jednej rakiecie, ale w ciągu dnia, tygodnia czy roku robi to ogromną różnicę.
C'est toujours pareil, sur, sur une raquette, ça va pas forcément te faire gagner énormément. Par contre, sur une journée, sur une semaine, sur une année de travail, c'est quelque chose qui est
Z tymi malutkimi łapkami jest bardzo łatwo zbliżyć się do krawędzi. Dzięki temu masz możliwość tak małej utraty naprężenia, jak to tylko możliwe. Właśnie dlatego, że możesz chwycić strunę bardzo blisko krawędzi.
It's quick, it's efficient, and um, I can't reiterate enough how much I <laughs> like this system right here.
Jest szybka, jest wydajna i ciągle nie mogę przestać powtarzać, jak bardzo lubię ten system. To jest niesamowite.
This is amazing.